Kasy, chodź tutaj, szybko, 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 jak będzie chodź tu, Kasy. Kasy, Kasy. Tak? Mam dla ciebie superowy prezent, nigdy takiego nie dostałaś. No serio? Pokaż to, pokaż to. To niespodzianka. Nie mogę ci powiedzieć co to, ale za chwilę to zobaczysz. Jest bardzo ładne. I każdy by chciał takie coś. No serio? Pokaż mi to, proszę. Nie mogę teraz. Za chwileczkę. Poczekaj. Mam dla mnie niespodziankę. Moja najlepsza przyjaciółka ma dla mnie niespodziankę. To takie świetne. Wow! Już idę. Gdzie ta niespodzianka? Oto ona. Jejku, niemożliwe. Au, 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 au. Mama, zostaw mnie, już nie wstyd, co ty robisz? Tyle stało. Jutro idziemy z nim do weterynarza, żeby go zaszczepić. Super! Ała.